Witamy Państwa bardzo serdecznie. Jesteśmy na Wyspie Sobieszewskiej, właściwie w jej środku. Nasze rowerki jeszcze stoją. Zobaczcie, zapiąłem się w sposób kreatywny, czyli e, zapiąłem ten hol do słupa, no a Basi rower klasycznie e, za koło. No i dzień jak co dzień. Trzeba do tych rowerków załadować to. Już wszystko gotowe, można jechać. Brakuje tylko dwóch najważniejszych osób. O, są moje dwie najważniejsze osoby. Wsiadamy na rowerki, jedziemy na prom, który e, przepłynie nam przez e, Wisłę. E, z tego miejsca, gdzie odchodzi ten prom, też odchodzą takie stateczki na oglądanie fok. I my taki mieliśmy zamiar, żeby te foki zobaczyć, bo te foki tutaj niedaleko sobie leżą, wylegują się na Wyspie Sobieszewskiej. Natomiast dzwoniliśmy tam i pani mówi, że ona by dzisiaj nie pływała, bo jest duży wiatr przy ujściu. Tak więc zobaczymy, czy coś pływa. Pewnie nie, pewnie nie popłyniemy, ale sprawdzimy to jeszcze na miejscu. Jeden statek nie pływa, ponieważ jest za duży wiatr, drugi pływa, mimo że jest wiatr, ale dla dwóch osób z dzieckiem nie wypłynie. Chętnych więcej nie ma, tak więc lecimy na prom, który zabierze nas na drugą stronę Wisły. Prom, którym za chwilę popłyniemy, kursuje na tak zwanym przekopie Wisły. Za chwileczkę powiemy Państwu, dlaczego przekop, o co tutaj chodzi, dlaczego nie Wisła i skąd ta Wisła się tutaj wzięła. A do przepłynięcia mamy jakieś kilkaset metrów. Wygląda, że to jest napęd tego promu, taki boczny. A foczki, gdyby były, to by były tam, przy ujściu Wisły. Nawet rybacy mówią jednak, że wiatr jest zbyt duży, więc może dobrze, że nie popłynęliśmy. Jak tam się czujesz, synku, na promie na Wiśle?
Nie się. Czemu się boisz? No.
Ten przepiękny prom łączy Mikoszewo z Wyspą Sobieszewską. Wyspa Sobieszewska nie zawsze była wyspą, stała się nią dopiero w tysiąc osiemset czterdziestym roku, kiedy Wisła, która tutaj sobie płynęła takimi łukami, wylała. To znaczy była wielka powódź, na tyle duża, że wyżłobiła, Wisła sobie wyżłobiła takie dodatkowe jakby koryto. Od tego została nazwana w tej części Wisłą Śmiałą, obecnie przynajmniej tak to się nazywa, i oddzieliła Wyspę Sobieszewską od Gdańska. Co ciekawe, Wyspa Sobieszewska formalnie nadal jest dzielnicą Gdańska, mimo że jest od niego w sporej odległości. Aż trudno uwierzyć, że, no, że, że wchodzi w skład tego miasta, ale rzeczywiście tutaj jak się płynie, to po tamtej stronie właśnie jest tabliczka Gdańsk, więc przez parę kilometrów jedziemy Gdańskiem, choć to zupełnie tak nie wygląda. My teraz jedziemy już w stronę Sztutowa. Tam mamy nocleg. Dzisiaj mamy niewiele do przejechania, bo około dwadzieścia tam parę kilometrów. Liczyliśmy, że uda się popłynąć na te foki, ale no niestety, nie tym razem. A później, z racji tego, że teren ten był często nawiedzany przez powodzie, zdecydowano się wykonać przekop Wisły, czyli zamiast właśnie prowadzenia ją takimi łukami, zdecydowano się wykonać po prostu taki prosty kanał, który umożliwił Wiśle najprostsze ujście do morza. I to jest właśnie ten kanał, czyli ta część jest zrobiona tutaj sztucznie, po to, aby uniknąć tych powodzi.
Niby dzwoni dobrze, ale nie do końca wiadomo, w którym kościele. Pozwolę sobie usystematyzować. W tysiąc osiemset czterdziestym roku Sobieszewo oddzieliło się od Gdańska i stało się półwyspem, ale dopiero wykonanie przekopu Wisły w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym roku sprawiło, iż powstała Wyspa Sobieszewska. Słowo ewakuacja brzmi dobrze, ale akurat tutaj jest to tylko w połowie prawda. Spośród ponad czterech tysięcy więźniów obozu K L Stutthof pięćdziesiąt procent zginęło od niemieckich kul, a także z powodu głodu i chorób. A dlaczego w ogóle ich ewakuowano? Himmler nie chciał, aby którykolwiek z więźniów dostał się żywy w ręce wroga. Tu akurat mowa o wojskach radzieckich.
Zaraz w Mikoszewie skręciliśmy w drogę zbudowaną za pół miliona złotych, wiodącą przez las i choć mieliśmy pewne obawy, to jednak jest ona całkiem niezła, utwardzona, są mory, jest nawet toaleta. Przypomnę, że droga na Wyspie Sobieszewskiej kosztowała czternaście milionów złotych, więc te pół bańki sądziliśmy, że pewnie dojedziemy z trzysta metrów i się skończy, ale jednak nie.
Uraczyliśmy Was dłuższym fragmentem fajnej trasy, ale trafiliśmy na objazd, który wygląda mniej więcej tak. No ja tutaj nie byłem w stanie potem przejechać, to jest górka, jeżeli ktoś nie widzi. Musiałem podprowadzić. E, no ale co zrobić, nie można mieć wszystkiego. Misiuniu w dalszym ciągu śpi. Nic nawet nie zauważył, że coś się zmieniło. A Basia, jak tam kondycja? Bez znaczenia. Basia jest nie do zajechania. No ja bez przyczepki też byłem nie do zajechania. A my, korzystając z faktu, że mamy dzisiaj dość mało napięty plan, jest godzina czternasta trzydzieści i prawie już dojechaliśmy do naszego noclegu, stwierdziliśmy, że udamy się na plażę w Stegnie, żeby trochę to dziecko też zobaczyło morza, bo e, musimy wam przyznać, że na tyle dużo czasu spędzamy w jeździe i załatwianiu różnych rzeczy z tym związanych, że tak naprawdę nasze dziecko na plaży jest drugi raz podczas tego wyjazdu. No i trochę szkoda. A Marcinek też by chciał się pobawić w piasku. Prawda, Marcinku? Lubisz się bawić w piasku? Lubisz, nie? A najbardziej to lubisz chrupki z piaskiem. Bez wątpienia jednak odcinek między Mikoszewem a Sztutowem posiada najlepiej oznaczone szlaki rowerowe. Co chwilę są strzałki, informacje o odległości do poszczególnych miast, o zjazdach do drogi wojewódzkiej. A przyznam szczerze, że troszeczkę się baliśmy jechać przez ten las. Ale nasze obawy były zupełnie nieuzasadnione. A przy okazji jest po prostu pięknie. Nie uważacie? W tym lesie? Może dokonam takiego pełnego obrotu, żebyście zobaczyli. Naprawdę jedna z najciekawszych, z najciekawszych tras. No ciekawsza mogłaby być tylko taka, w której byłby Bałtyk po lewej, jezioro po prawej i asfalt na środku, ale chyba jeszcze takiej, dokładnie takiej to nie ma. Ta przepiękna konstrukcja za mną to most czterech pancernych w Sztutowie. Tutaj kręcono zdjęcia do szesnastego odcinka serialu i z tego co wiem, to most zagrał jakiś most w Berlinie, którego ostrzegli niemieccy żołnierze, a nasi go tam zdobywali. Most jest na dzisiaj, można zobaczyć, można zwiedzać. I krótka przerwa na małe zakupy, w tym pieluszek i zaraz już do naszego noclegu. A jest dopiero godzina szesnasta.
Dojechaliśmy do naszego noclegu bardzo wcześnie, bo jest godzina szesnasta z minutami. Ehm, no cóż, rozgościmy się tutaj, zjemy coś na mieście i właściwie dzień się skończy, więc dziękujemy Państwu, że byli Państwo z nami kolejny, kolejny dzień i widzimy się jutro. Jutro już dłuższa wycieczka, ponieważ jedziemy w kierunku Krynicy Morskiej. Za Krynicą jeszcze przejedziemy w kierunku granicy z Rosją i będziemy wracać, czyli łącznie około pięćdziesięciu, no niecałe pięćdziesiąt kilometrów będzie do zrobienia. I jutro też będziemy oglądać latarnię morską w Krynicy Morskiej. Tak więc jeszcze raz dziękujemy za uwagę i zapraszamy na kolejny film z kanapowcami.